Zielone płuca Górnego Śląska, czyli Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku. To tu, na kortach budowlanych Chorzów, zapadły decydujące rozstrzygnięcia akademickich mistrzostw Polski w tenisie ziemnym kobiet i mężczyzn. Zanim jednak doszło do najważniejszych meczów w Parku Śląskim, uczestnicy, ale może przede wszystkim organizatorzy z AZS Uniwersytetu Śląskiego, musieli przez 2 dni stawiać czoła dość wymagającemu rywalowi.
Pogoda dała nam popalić w tym roku. Dzisiaj, jak widać, mamy ostatni dzień i super pogodę, natomiast wczoraj cały dzień lało i był problem. Natomiast jakoś sobie poradziliśmy i wszystko przebiega zgodnie z harmonogramem.
Sposobem na poradzenie sobie z niesprzyjającą aurą było rozgrywanie spotkań na dodatkowych obiektach. Jednym z nich były korty Chorzowskiego Towarzystwa Tenisowego, gdzie swoje zmagania toczyły panie. Mecze o medale udało się jednak rozegrać na kortach budowlanych, które od początku mistrzostw obok obiektów Górnika Bytom były miejscem rywalizacji mężczyzn. W walce o brąz panów naprzeciwko siebie stanęły ekipy ze stolicy, AWF i Uniwersytet Warszawski. W pojedynku deblowym para Kur-Paprocki z AWF rywalizowała z duetem Kropiwnicki-Górka z Uniwersytetu. Pierwszy set dość pewnie wygrali reprezentanci AWF. W drugiej odsłonie było nieco więcej walki, ale ta partia padła również łupem zawodników Akademii, których w tym momencie od brązu dzielił jeden wygrany pojedynek singlowy. W grze pojedynczej po dwóch stronach siatki stanęli Kur i Górka. Pierwszy bardzo zacięty set wygrał tenisista AWF. Jak się później okazało, był to decydujący moment meczu, bo w drugim secie przewaga Kura była już wyraźniejsza i dzięki jego zwycięstwu AWF zdobył brąz Akademickich Mistrzostw Polski.
W meczu półfinałowym było blisko, debla przegraliśmy minimalnie 7-6, 6-4, ale w walce o trzecie miejsce już pewnie debel i singiel drugi udało się wygrać, więc jesteśmy naprawdę zadowoleni, szczególnie że to nasz pierwszy udział jako AWF Warszawa.
Ekipy uniwersytetu nie miały tego dnia szczęścia w pojedynkach o brąz i zespół pań również musiał uznać w małym finale wyższość innej drużyny ze stolicy, którą tym razem była Politechnika Warszawska. Warszawa była najliczniej reprezentowanym miastem w grach o medale AMP-ów w tenisie, bo w finale zarówno wśród kobiet, jak i mężczyzn wystąpiły jeszcze ekipy ALK. W zmaganiach panów rywalem Koźmińskiego w walce o złoto była drużyna UAM Poznań. Przed spotkaniem wszyscy zdawali sobie sprawę, że decydujący dla pojedynku będzie mecz deblowy, w którym Rajski i Fedyna z ALK zmierzyli się z Peterem i Gąsiorkiem z UAM. Choć pojedynek był wyrównany, a zespoły prezentowały dobry poziom sportowy, to w obydwu setach lepsi okazali się broniący tytułu mistrzowskiego tenisiści UAM, czym zrobili duży krok w stronę złota. W pojedynkach singlowych najpierw naprzeciw siebie stanęli Maciej Rajski i Jakub Piter. Mecz 2-0 wygrał chyba najlepszy zawodnik całego turnieju Maciej Rajski, któremu dodatkowo zadanie ułatwił fakt, iż jego rywal narzekał na problemy z kolanem. O tym, która ekipa zostanie mistrzem, miał więc rozstrzygnąć pojedynek Macieja Fedyny i Huberta Gąsiorka.
Tu od początku lepiej radził sobie Poznaniak, pewnie wygrywając pierwszego seta. W drugiej odsłonie Fedyna stawiał większy opór, ale i tak nie był w stanie wygrać i stało się jasne, że ekipa UAM wyjedzie z Katowic ze złotymi medalami.
To jest nasz trzeci złoty medal, trzeci rok pod rząd zdobywamy, ale każdy tytuł cieszy. Mecz był ciężki, było po jeden, decydował mój single. Jeszcze dodatkowo mecze były rozgrywane od po dwa, trzeci set jest super tiebreak, więc trzeba każdą piłką być skoncentrowanym, bo piłki szybko uciekają i jest ciężko potem.
Bardzo emocjonujący przebieg miał finał zmagań pań, gdzie rywalkami tenisistek ALK były zawodniczki Uniwersytetu Gdańskiego. Po dwóch setach pierwszego pojedynku, czyli debla, był remis 1-1 i o zwycięstwie decydował super tiebreak grany do 10. Duety Majewska i Lewandowska z Gdańska oraz Kosińska i Siara z Warszawy od początku na przemian zdobywały punkty. W emocjonującej końcówce na przewagi lepsze okazały się Pomorzanki i dzięki temu zwycięstwu w całej rywalizacji wyszły na prowadzenie 1-0. Kolejnym pojedynkiem był singiel Kosińska-Lewandowska, który również dość niespodziewanie kończył się super tiebreakiem. W decydującej partii nie zawiodła jednak faworytka tej konfrontacji Karolina Kosińska z ALK, która wyrównała stan całej rywalizacji na 1-1. Ostatnim pojedynkiem całych mistrzostw był mecz Dagmary Siary i Martyny Majewskiej. Ta konfrontacja, podobnie jak dwie poprzednie finałowe gry, kończyła się super tiebreakiem. Po początkowo wyrównanej grze, z czasem przeważać zaczęła tenisistka z Gdańska, która wygrała decydujące piłki i tym zwycięstwem zapewniła swojej drużynie triumf w akademickich mistrzostwach Polski.
Byłyśmy silniejsze trochę psychicznie w tych końcówkach. Finał był dosyć nerwowy i były 3 super tiebreaki, także myślę, że psychicznie silniej wytrzymałyśmy po prostu.
Na koniec mistrzostw nagrodzono najlepsze ekipy w typach uczelni, jak i klasyfikacji generalnej. A organizatorzy mogli w końcu odetchnąć, bo pomimo kapryśnej pogody udało się rozegrać całe zawody zgodnie z planem.